Dzień dobry, cześć moi drodzy podcastowicze. Z tej strony Wiktor Doktor i podcast B S S bez tajemnic. To już dziewiąty odcinek tego podcastu, a dzisiaj opowiem Wam o Outsourcing Destination Guide. No i teraz o co w tym wszystkim chodzi? Zacznę od kilku słów wstępu. Ja jestem osobą, która mm, nie wiem czy uwielbia, ale na pewno lubi zapoznawać się z różnego typu dokumentami, raportami, publikacjami, przewodnikami biznesowymi, analizami i tego typu publikacjami. Dlaczego? Dlatego, że one dostarczają szereg różnej wiedzy, czasami czysto poglądowej, czasami bardziej wnikliwej, ale rzeczywiście dzięki nim, dzięki tego typu opracowaniom można poszerzać swoją wiedzę na temat danego zagadnienia. W moim przypadku oczywiście interesuje mnie sektor usług dla biznesu, outsourcingu i tego typu zjawisk, w związku z czym staram się być na bieżąco z tym, co i gdzie, nie tylko w Polsce, ale i na świecie jest wydawane i zapoznawać się z wiedzą, która tam się pokazuje. Jest szczególny rodzaj dokumentów, które pokazują się, aby wypromować bądź przekazać większą wiedzę na temat danego zjawiska albo kraju. I tutaj dotykamy tego drugiego członu ostatniego zdania, czyli kraju. Pojawiają się na rynku takie dokumenty jak na przykład przewodniki biznesowe. I jed-, autorem jednego z nich, dosyć ciekawego zresztą, jest Niemieckie Stowarzyszenie Outsourcingu, czyli Deutscher Outsourcing Verband. Organizacja założona przez Stefana Fricke o już ładnych kilka lat temu, myślę, że z dekady to już ma lekką ręką, jest organizacją, która realizuje wiele różnych ciekawych inicjatyw i projektów. To, że zrzeszają wokół siebie podmioty związane bądź zainteresowane outsourcingiem bądź usługami dla biznesu z regionu dachu, czyli Niemiec, Austrii i Szwajcarii, to jest tak jakby jedna rzecz. To, że są doradcą, w jaki sposób targetować rynek niemiecki, jeżeli chce się oferować usługi outsourcingowe, nieważne czy w modelu nearshoringowym, czy offshoringowym dla rynku niemieckiego, to drugie. To, że organizują wydarzenia biznesowe poświęcone tematyce outsourcingu i usług dla biznesu, to trzecie, ale czwarta rzecz, o której dzisiaj właśnie będzie mowa, to produkcja tak zwanych przewodników biznesowych. Produkt, o którym w tej chwili mówię, który ma w ofercie swojej Deutsche Outsourcing Verband, nazywa się Outsourcing Destination Guide. I jest to rodzaj publikacji, która zawiera w sobie kilka różnych elementów. Z jednej strony prezentuje podstawowe dane mikro, makroekonomiczne związane z rynkiem outsourcingu bądź usług wspólnych w kraju, który w danym przewodniku jest opisywany. Tutaj idealnym przykładem jest na przykład Outsourcing Destination Guide Egipt, który pojawił się kilka miesięcy temu i który jest idealnym przykładem tego, co w takiej publikacji może się znaleźć. Te przewodniki prowadzone przez Deutscher Outsourcing Verband były robione bodajże rok temu albo półtora roku temu w swojej pierwszej odsłonie, natomiast w tej chwili mają kolejną i właśnie Egipt ją zapoczątkował. W tej publikacji, niekoniecznie Egipt, tylko w ogóle w Outsourcing Destination Guide możemy znaleźć ten opis mikro-makroekonomiczny, o którym wspomniałem. Można znaleźć dane liczbowe związane z wynagrodzeniami, związane z zatrudnieniem, ze skalą rynku, z liczbą przedsiębiorstw oferujących różnego typu usługi outsourcingowe bądź dane dotyczące centrów usług wspólnych. Można dowiedzieć się o skali w ogóle rozwoju rynku, czy on jest rosnący, czy stabilny, jaki ma potencjał. Można się dowiedzieć o, o doświadczeniu, czyli w których zagadnieniach dany rynek jest mocny, a w których słabszy. No bo oczywiście tutaj są różnice, są kraje, które bardziej specjalizują się na przykład w usługach call contact center, a są takie, które specjalizują się w bardziej zaawansowanych usługach finansowo-księgowych, software developmentowych czy, czy, czy badawczo-rozwojowych. Więc w zależności od kraju, no to tutaj te informacje również się pojawiają. Jaka jest konstrukcja tego całego projektu, jakim są Outsourcing Destinations Guide? No, konstrukcja jest taka, że jest to przewodnik, wygląda, jest prezentowany w postaci pliku P D F-u, który można sobie spokojnie wydrukować, bo do tego też jest przygotowany i zawiera informacje w postaci publikacji, artykułów. Są tam też zawarte opisy studiów przypadku i są oczywiście też przestrzenie do reklamowania swojej działalności. Ta reklama się odbywa w dwóch różnych postaciach. Może być w postaci tak jakby rozszerzonych wizytówek firm, czy też publikacji, które noszą znamiona artykułu sponsorowanego bądź reklamowego. Także tych form jest dosyć sporo. Jak wygląda teraz to bardziej w szczegółach? Generalnie każdy z tego typu raportów ma jakby różne formy partnerstwa, czyli gdyby jakaś firma, jakiś podmiot, jakieś miasto chciało zamieścić o sobie informację bądź dostarczyć treść, która jest wartościowa merytorycznie, a nie do końca reklamowa, no to oczywiście tutaj mm, autorzy tego Outsourcing Destination Guide'a takie formuły przewidują. Na ogół wygląda to tak, że jest jeden tak zwany prime partner i to jest organizacja, która ma, dla której jest największa przestrzeń w tym przewodniku poświęcona, więc z różnych form bycia widocznym w tym przewodniku można skorzystać.
Autorzy przewidują też współpracę z dwoma partnerami i tutaj również jest dosyć szerokie spektrum tego, co taki partner otrzymuje. Przewidują również współpracę z typowymi reklamodawcami bądź ogłoszeniodawcami, jakkolwiek tego nie nazwiemy, czyli generalnie można zaistnieć niekoniecznie prezentując dużo treści, ale zaistnieć w świadomościach odbiorców tegoż raportu. No i są, i, i, a, i tutaj ważna rzecz, że takich reklamodawców, czy też takich organizacji, które mogą się ogłosić, pokazać, może być maksymalnie piętnaście. Natomiast jest jedna bardzo ciekawa forma i to są um, typowe publikacje merytoryczne, nie noszące znamion reklamy i takich publikacji, takie publikacje są darmowe i maksymalnie pięć organizacji może z czegoś takiego skorzystać. Także mamy prime partnera, mamy partnerów, mamy um, advertiserów tak zwanych oraz publisherów, o których przed sekundką Wam powiedziałem. Tak wygląda konstrukcja całego raportu. No dobrze, ale teraz w takim razie dla kogo to jest? W jakich to wolumenach się w ogóle rozchodzi? Jaką metodologię przyjęli autorzy, jeśli chodzi o zainteresowanie świata tymi publikacjami? No, sprawa wygląda tak, że są tutaj, jest tutaj dostępność zarówno poprzez strony internetowe Outsourcing Journal, to jest taka platforma internetowa, która jest dosyć popularna na rynkach niemieckojęzycznych, prowadzona w języku angielskim i niemieckim i ona jest zarządzana przez Deutscher Outsourcing Verband, czyli właśnie to niemieckie stowarzyszenie outsourcingu, więc tam jest umieszczany ten przewodnik do pobrania. On jest również umieszczany na stronach samego stowarzyszenia, jakim jest Deutscher Outsourcing Verband. Oprócz tego jest dystrybuowany poprzez e-maile do grupy około sześciu tysięcy odbiorców. Oprócz tego oczywiście no, żyjemy w dobie social mediów, więc na tych social mediach, na różnych platformach można znaleźć informacje i odnośniki do tych Outsourcing Destination Guide'ów. Wspomniałem Wam wcześniej o tym, że w tym roku już powstał taki przewodnik dla Egiptu. A wiecie, ile razy został już pobrany ten przewodnik dla Egiptu? trzy tysiące sześćset razy i rośnie. Także zainteresowanie tego typu publikacjami jest. Rynek niemiecki jest w zainteresowaniu wielu dostawców usług outsourcingowych na świecie. Także warto jest tego typu przewodniki po pierwsze czytać, bo z jednej strony możemy zyskać wiedzę na temat tego, co się dzieje w krajach, które są w tych przewodnikach opisywane.
Ale z drugiej strony myślę, że jeżeli ktoś jest zainteresowany ekspansją swoich usług na rynek niemiecki, bądź zainteresowanie rynku niemieckiego swoją lokalizacją, to już drugi raz dzisiaj podczas podcastu o tym wspominam, że lokalizacje również tutaj mogą się znaleźć, to warto jest przyglądać się, kiedy taki Outsourcing Destination Guide będzie się pojawiał na temat Polski i wtedy wejść we współpracę z Deutscher Outsourcing Verband i w takim przewodniku zaistnieć. Dobrze, wrócę na chwileczkę jeszcze do tych destynacji. Rynek niemiecki do jeszcze kilku lat wstecz był taki dosyć nieufny wobec modelu near i offshoringowego. Bardzo dużo procesów outsourcingowych bądź usług dla biznesu było realizowanych bezpośrednio na tym rynku, niekoniecznie oddając je w ręce partnerów zagranicznych. Ale to od kilku lat sukcesywnie się zmienia i wręcz zwiększa swoją intensywność. Tu nie ukrywam, że kraje bałkańskie i czy też cały region S E E, czyli Southern, South Eastern Europe, wiedzie prym i tam po prostu jest od groma usług świadczonych dla rynku niemieckiego. Natomiast rynek niemiecki szuka też sobie partnerów blisko i yy, pewnie część z Was wie, że mamy w Polsce firmy, które regularnie obsługują rynek niemiecki. Co więcej, nie robią tego tylko u nas, ale pootwierały też swoje własne oddziały na terenie różnych miast niemieckich i tam są bliżej swojego klienta. Także to jest jakby jedna strona, a dwa, odnośnie samych lokalizacji, rynek niemiecki coraz częściej poszukuje lokalizacji na swoje centra usług wspólnych. Także już nie tylko outsourcing, ale firmy niemieckie decydują się na, i to na coraz większą skalę, na poszukiwanie dla siebie miejsc dla rozwoju biznesu. Także to jest też dobre miejsce, mówię o tych Outsourcing Destination Guide'ach, dla promocji miast i tego, co są w stanie zaoferować inwestorowi z Niemiec, który zechciałby otworzyć w Polsce centrum usług wspólnych. Warto jest to wziąć pod uwagę. To jest jedna z lepszych metod na bezpośrednie i szybkie dotarcie do świadomości rynku, klienta z rynku niemieckiego. Okej, wspomniałem, że warto jest wziąć pod uwagę to, kiedy taki raport będzie tworzony dla Polski. I tu mam dla Was informację, że najbliższy Outsourcing Destination Guide poświęcony Polsce jest zaplanowany na ukazanie się w styczniu dwa tysiące dwudziestego roku, czyli już niebawem, bo to raptem cztery miesiące, więc warto e, zaznajomić się z ofertą tego przewodnika i jeżeli reprezentujecie firmy bądź miasta, które byłyby zainteresowane e, znalezieniem się w takim przewodniku, to teraz jest ten moment.
Do opisu tego podcastu załączę bezpośrednie linki do autorów tego raportu, no, w zasadzie nie raportu, przewodnika, więc będziecie mogli bezpośrednio z autorami porozmawiać, skontaktować się, dostać więcej szczegółów. Tam będą też oczywiście zamieszczone informacje, ile to kosztuje, bo jeżeli któraś z firm zdecyduje się na to, aby zostać tym prime partnerem, partnerem bądź reklamodawcą, no to to są usługi odpłatne. Na to jest jedna możliwość, żeby nieco taniej z tego skorzystać, a mianowicie członkowie klubu Pro Progressio mają zapewnioną dziesięcioprocentową zniżkę na którykolwiek z tych pakietów. Także tutaj jest to ukłon po raz kolejny ze strony niemieckiego Stowarzyszenia Outsourcingu w kierunku właśnie Pro Progressio, dlatego że Pro Progressio jest partnerem dla tego stowarzyszenia w Polsce. Gdybyście byli zainteresowani, to zachęcam. Ten przewodnik ma dobrą dystrybucję, jest dobrze przygotowany, jest to przejrzysty dokument, powstaje przez zespół, który już takie rzeczy robił w przeszłości, także nie jest to nowa rzecz. Zanim się zdecydujecie, polecam lekturę Outsourcing Destination Guide'a poświęconego Egiptowi. To może Wam dać konkretny pogląd, jak to wygląda, a linka do miejsca, skąd można ściągnąć Outsourcing Destination Guide Egipt, również zamieszczę w opisie do tego podcastu. Dziękuję Wam serdecznie, że zostaliście ze mną do końca tego odcinka. Przed nami kolejne, myślę, że bardzo ciekawe, a tym razem Wam dziękuję. Mówił do Was Wiktor Doktor, a to był podcast B S S bez tajemnic.